Dzisiaj zabieram Was do słonecznej Hiszpanii. Pokażę Wam osiem pięknych monet, które w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej były wybijane w dziewiętnastym wieku w Hiszpanii. Powiem Wam o monetach z okresu rządu tymczasowego Alfonso dwunastego i Alfonso trzynastego, a pretekstem do tego filmu były podmianki, które sobie w swoim zbiorze właśnie wykonałem, czyli pokażę Wam, jakie nowe monety do mnie do zbioru dołączyły. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i od razu przechodzę do treści. Słuchajcie, Hiszpania. Hiszpania jest o tyle ciekawym tutaj krajem wchodzącym w skład Łacińskiej Unii Monetarnej, że mamy aż osiem monet, czyli jest to stosunkowo dużo. Aż osiem monet i zwłaszcza monety z Alfonsem trzynastym, ale to sobie pokażemy za chwilę, są niezmiernie ciekawe ze względu na właśnie wizerunki, które się na nich znajdują. Ale przejdźmy sobie po kolei i ja będę pokazywał Wam monety i przy okazji monet, które sobie podmieniłem, bo tutaj te dwa górne rzędy to są monety, które są w moim zbiorze, a ten rząd dolny to są monety, które po prostu zostały wymienione. Więc idąc od początku. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt były monety z wizerunkiem Espana, czyli Hiszpania, i to jest okres rządu tymczasowego. Z tego, co wyczytałem na portalu Numista, to mamy tutaj postać, siedzącą postać właśnie Hiszpanii, która opiera się o Pireneje, a z tej strony mamy Gibraltar. Tutaj mamy rocznik tysiąc osiemset siedemdziesiąty. Monety z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego są niezmiernie, niezmiernie rzadkie. Z tego, co znalazłem informacje w katalogach, no to chyba nakład był rzędu stu sztuk, tak? Czyli można powiedzieć, że jest ona nieosiągalna. Natomiast jako ciekawostkę podam, że kiedyś na giełdzie natknąłem się na całą tackę takich monet. Wszystkie były fajne, piękne, tylko miały jedną wadę, fajnie łapały się do magnesu, więc na to trzeba uważać. Tutaj mamy rewers, ukoronowany herb Hiszpanii, a oko, naokoło słupy Herkulesa, pięć pesetas. Czyli to jest pierwsza pięciopesetówka z mojego zbioru. Kolejna, tutaj już mamy Amadeo pierwszy. I słuchajcie, to jest moneta z tym wizerunkiem, która ma zawsze datę tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy, natomiast w praktyce była wybijana pomiędzy tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym a tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym. I tutaj jest taka ciekawostka, bo na tych monetach, postaram się Wam to zaraz pokazać, ale od razu mówię, że nie będzie to proste, bo jest to bardzo, bardzo malutkie. Tutaj wokół daty macie gwiazdki. I w tych gwiazdkach jest prawdziwa data wybicia tych, tych monet. Zaraz spróbujemy to, spróbuję Wam to pokazać. Zrobimy sobie powiększenie właśnie na tą I tutaj, jak zobaczycie, to po lewej stronie mamy jeden osiem. Tylko to jest, wiecie, przy tym powiększeniu to już trudno utrzymać, żeby moneta się tutaj nie ruszała, ale teraz będzie to widoczne. jeden osiem, a tutaj powinno być siedem cztery. Pomimo tego, że mamy tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden. Dobra, jedziemy do tego powiększenia, które mieliśmy wcześniej. Za daleko. Trochę pokombinowałem. Dobra, jest ok. tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden data, a w praktyce tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery. I to jest, słuchajcie, jedna z monet, którą właśnie sobie podmieniłem. pięć peset. I tutaj Wam pokażę monetę, którą miałem wcześniej. Różnica akurat w przypadku tej monety jest naprawdę minimalna. No wręcz się zastanawiałem, która z nich na pewno jest ładniejsza. Natomiast tutaj detal na, na policzku stwierdziłem, że jednak, jednak jest ta moneta lepsza i ta zostaje w zbiorze, pomimo tego, że ma tutaj takie, zobaczcie, jak to postaram się Wam to pokazać, ma tutaj takie niedoskonałości na za szyją, ale ogólnie wygląda lepiej. I ta, którą mam po prawej stronie, którą miałem wcześniej, to jest rocznik siedemdziesiąt jeden, czyli mamy w gwiazdkach siedemdziesiąt jeden. Pierwsza moneta, która jest z podmianki Amadeo, Amadeo pierwszy. Idziemy dalej, idziemy dalej do Alfonsa dwunastego. I tutaj kolejna moneta, którą podmieniłem, to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. Te monety generalnie z Alfonsem dwunastym, one kiedyś były bardzo łatwo dostępne. Teraz zauważyłem, że jest ich jakby mniej. I to jest podobna sytuacja jak z wieloma monetami Łacińskiej Unii Monetarnej. To znaczy stany, które są mocno przetarte, są dosyć łatwo dostępne, natomiast znaleźć coś ładniejszego wcale nie jest tak prosto. I tutaj mamy pierwszy wizerunek, który był w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć do siedemdziesiąt sześć. Jest ta moneta na pewno przetarta, widać ryski, ale mimo wszystko jest ładny, ładny detal. Tak wygląda pięć pesetas. Rewersy na wszystkich tych monetach są, jak widzicie, takie same. I to też jest moneta generalnie, którą sobie podmieniłem. I tutaj znowu, jak w przypadku tego Amadeo, różnica jest naprawdę, naprawdę minimalna. Ta po prawej stronie ma troszeczkę takich zabrudzeń, a ja monet generalnie nie czyszczę, więc stwierdziłem, że raczej wolę sobie podmienić na coś po prostu ładniejszego.
Obydwie mają jakieś delikatne tutaj skaleczenia na rancie, ta tutaj na rewersie, ta pierwsza tutaj na awersie. No nieznaczne, ale jednak. No jak widzicie, różnica prawie że kosmetyczna, niemniej jednak w ogólnie ta, mam wrażenie, ma lepszą prezencję. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale na żywo tak i ta zostaje w zbiorze. Idę dalej, mamy kolejny wizerunek Alfonso dwunastego, cały czas to mylę, tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy i to jest właśnie wizerunek, który był w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siódmy do osiemdziesiąt jeden i to też jest moneta, którą sobie podmieniłem i tutaj akurat różnica jest dosyć widoczna. To jest moneta, którą miałem. Zwróćcie uwagę na linię włosów, jak to wygląda. Ta jest znacznie bardziej zmęczona i przetarta. Tutaj miałem tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, a po prawej stronie siedemdziesiąty siódmy. Tak to się prezentuje. Niestety wszystkie te monety, które dołożyłem teraz do zbioru, to są monety, które były mm, czyszczone. No szkoda, ale tak jak powiedziałem, nie jest łatwo znaleźć. Oczywiście można by za granicą poszukać monety menniczej, no ale to wtedy te monety kosztują naprawdę spore pieniądze. E, dobra, kolejna to jest tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci i to jest moneta, która była wybijana pomiędzy osiemdziesiątym drugim a osiemdziesiątym piątym, przy czym tu znowu jest taka ciekawostka, że znajdziecie datę osiemdziesiąt pięć, natomiast w praktyce w gwiazdkach jest jeszcze osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, czyli do tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego była ta moneta wybijana. pięć pesetas. I to jest moneta, którą mam w swoim zbiorze. No i przechodzimy dalej, przechodzimy do Alfonso trzynastego. I tutaj to, co powiedziałem, że jest to taka ciekawostka, ponieważ tutaj mamy monety z wizerunkiem dziecka. Alfonso trzynasty generalnie urodził się już po śmierci swojego ojca, czyli Alfonsa dwunastego. I mamy tutaj tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy, pierwszy wizerunek, właśnie Alfonso trzynasty, popularnie zwany też Dzidziusiem. I tutaj Wam pokażę przy okazji coś, co już wcześniej, myślę, na filmie nam mignęło, ale o, zobaczcie, ja sobie w ten sposób przygotowałem pewien format opisu karteczek. Ta moneta jest ze mną już no, ponad dwa lata. Widzicie też cenę, zapłaciłem dwieście dwadzieścia pięć złotych, bo jest w dosyć ładnym stanie. Nawet bym powiedział zdecydowanie ponadprzeciętnym jak na, jak na pięciopesetówki. A to jest kopertka. To jest kopertka generalnie z naklejką i tak sobie część monet przechowuję. Kiedyś pokazywałem Wam kapsle Quadrum. Ja od tych kapsli troszeczkę zacząłem odchodzić. No mówiąc wprost, często te monety z tych kapsli wyjmowałem, chociażby po to, żeby tutaj przygotowywać dla Was filmy.
No jest to niewygodne, jednak te kopertki są bardziej, mm, bardziej wygodne. I druga rzecz, do tej skrzynki, którą Wam kiedyś pokazywałem, która jest przygotowana na kapsle Quadrum, bardzo fajnie wchodzą też te kopertki. Także to taka, taka informacja dodatkowa. tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy. Ona była pomiędzy osiemdziesiątym ósmym a dziewięćdziesiątym drugim, jeżeli chodzi o ten właśnie wizerunek. Idziemy dalej i to jest kolejna moneta, którą sobie podmieniłem. To jest drugi wizerunek Alfonso trzynastego. Moneta, która była w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery. I ta jest najtrudniej do, dostępna, jeżeli chodzi o jakiś sensowny stan. Mówię o tutaj najtrudniej z trójki monet, z trójki wizerunków właśnie z Alfonsem trzynastym. I powiem Wam szczerze, że jestem z niej niezmiernie zadowolony, bo jest naprawdę, naprawdę ładna. Widać, że kiedyś była chyba przeczyszczona, bo ten połysk nie jest taki naturalny. Natomiast zaszła patynką i prezentuje się naprawdę, naprawdę ciekawie. Tutaj zobaczcie, tło nie jest jakoś specjalnie poharatane. Detale na herbie są bardzo fajnie widoczne. Tutaj te wstęgi na słupach Herkulesa, też na to zawsze zwracam tutaj uwagę. One są zazwyczaj mocno wytarte, bo to chyba są najwyższe partie. No tutaj prezentują się całkiem fajnie. No czyli taka moneta dołączyła do zbioru i zastąpiła taką, którą miałem wcześniej. Ta jest dziewięćdziesiąty trzeci, tutaj miałem dziewięćdziesiąty drugi. Też ten dziewięćdziesiąty drugi, powiem Wam szczerze, nie jest zły jak ten, ten typ monety, bo jest całkiem, całkiem przyjemny, ale jednak ta jest ładniejsza. Ta jest ładniejsza. Dobra, odkładam. I ostatnia z ośmiu monet, no to jest Alfonso trzynasty. Chyba najbardziej popularna moneta z lat dziewięć sześć dziewięć dziewięć. Tutaj mamy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale w stanie naprawdę, naprawdę ładnym. Nie powiedziałem jeszcze na samym wstępie, że wszystkie te monety to srebro, próba dziewięćset i średnica tych monet trzydzieści siedem milimetrów, tak jak Łacińska Unia Monetarna, i waga dwadzieścia pięć gramów. No myślę, że ta informacja powinna się znaleźć na początku, ale jak ktoś dotrwał do końca, to z kronikarskiego obowiązku informacja została podana. Dobra, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Cieszę się, że dotrwaliście do końca. Chciałem na końcu podziękować wszystkim osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Nie ukrywam, że jest to dla mnie duży zaszczyt, że na taki ruch się zdecydowaliście. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć, no to zapraszam. Informacje znajdziecie tutaj w opisie pod filmem. A ja zapraszam Was na kolejne filmy, zapraszam Was do komentowania. No i oczywiście, jak Wam się podobało, możecie zostawić suba, zostawić lajka. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!